Elo,witam, ja kocham swój kraj, ponieważ na ziemi to prawdziwy raj. Polska dla Polaków, patriotyzmu nie unikaj, po prostu bądź normalny, dla niej serce daj. Patriotyzm, tematyka na prawdziwy rap, a używki i auta to tylko głupi light. Takie słabe rzeczy to ja zawsze mieszam z błotem. Jeśli masz głowę, rośnij na patriotę, pierwszy krok do celu, okaż serce, jak potrafisz. Takich jest niewielu, więc, kolego, nic nie tracisz, choćby sam rap, niby skromny taki, a jednak punkt widzenia zmienić potrafi. Chleb, który jesz na śniadanie, jedz z naszej ziemi, był na pięknym polskim polu całym od zieleni. Miłość to praca, Polak to przecież zmielił, więc patriotyzm to nie tylko słowa, lecz wysiłek. Widać bardzo dużo uśmiechniętych minek, lecz tak naprawdę nie jest to na piękne oczy. Zrozum to, człowieku. I wtedy nic cię nigdy nie zaskoczy. Yo!